Stwierdziłem, że mam za dużo szarych koszulek. Mam prawie wszystkie szare koszulki.
Naprawdę? Popielaty to jest.
Dokładnie w tym, no popielaty w tym odcinku.
Ja ostatnio sobie pomyślałem, że chciałbym chyba wszystkim u mnie w domu, mam trzech braci, zrobić koszulki z herbem naszego rodu, bo my pochodzimy z rodziny szlacheckiej, Prawdzic, i mamy herb takiego białego lwa na dwóch nogach, co stoi, i z przodu byśmy taki miecz zakrwawiony na koszulkach zrobili i by każdy nosił.
Tak. Macie herb? Bardzo dobry, to jest bardzo dobry.
Na święta byśmy się ubierali tak samo.
To jest bardzo, bardzo, bardzo dobry pomysł.
Bardzo.
Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak.
Przemek, Przemo, Przemek.
Posiadłość Szaleństwa, druga edycja. Tak to wygląda. Jest to gra kooperacyjna dla 1 do 5 graczy, w której to gramy przeciwko grze w postaci aplikacji. A więc wydarzenia, przeciwnicy, nawet rozwój scenariusza jest w aplikacji, którą musimy mieć na telefonie komórkowym lub na laptopie lub na tablecie, a więc każdy raczej sobie da radę. Na końcu powiemy, jak nam się podoba gra, jak nam się podoba aplikacja i tak dalej. Powiem tylko, że jest to druga edycja gry. W pierwszej edycji, którą recenzowałem kiedyś, był jeden gracz, który prowadził zło, a reszta graczy grała przeciwko niemu. I od razu powiem, że w pudełku tej gry jest zestaw, który pozwala Ci przekonwertować pierwszą edycję, żeby używać jej do misji w drugiej. Do tej aplikacji.
Ciekawe, czyli to pełni funkcję gry i dodatku trochę.
Trochę tak, dokładnie. A więc zobaczcie, jak się w tego olbrzyma gra. Ja pokażę Wam mniej więcej mechanikę bez zdradzania wielu szczegółów, a później nasza ocena gry. Tak wygląda Posiadłość Szaleństwa w trakcie gry i Posiadłość Szaleństwa jest to gra, która jest związana z aplikacją, którą możemy zainstalować sobie za darmo na iPadzie, tablecie dowolnym, na telefonie, nawet na laptopie. I ta aplikacja jest wrogiem. Gracze wspólnie wygrywają lub wspólnie przegrywają. I mechanika gry jest bardzo prosta. Gracze będą wykonywali dwie akcje, każdy w dowolnej kolejności, a więc gdy gracz rozpoczyna, który wykonuje dwie akcje, potem kolejny, potem kolejny. Gdy to się kończy, przychodzi faza mitów, mamy tam wydarzenie, ruch i atak potworów, których jak widzicie tutaj jest dużo różnych. I też testy przerażenia, gdy gracze próbują psychicznie przeciwstawić się złu, które ich otacza. No i cała gra polega na interakcji z planszą i wspólnemu rozwiązywaniu zagadek, łamigłówek czy problemów, jakie się pojawiają. Gdy gracz wchodzi na jakieś pole, może na tym polu coś eksplorować, to kosztuje go akcję i zaznaczamy to w aplikacji. Gracz przeszukuje i wykonuje różne testy. Na przykład teraz Rita Young wykonuje test wiedzy, rzuca trzema kośćmi, trafiła jeden symbol i jeden, który jak zapłaci, to będzie miała również trafiony. Zaznacza w aplikacji swój wynik i na przykład w tym wypadku znajduje jakieś poszlaki. Szukamy ich po prostu w naszym stosie kart przedmiotów i żeton zostaje odrzucony. Rita dobrała dowód poszlakowy i tak naprawdę tyle. Gracze mogą przeszukiwać różne rzeczy, eksplorować nowe pomieszczenia, w których może coś się kryje. Czasami gracze będą trafiali na jakieś łamigłówki czy zadania, mogą rozmawiać z postaciami i mogą walczyć z potworami, które będą się pojawiały. Zdobywamy przedmioty, zdobywamy rany i przerażenie i albo gracze wspólnie wygrają, albo ktoś z nich zginie, albo totalnie zostanie pochłonięty tym otaczającym go złem i psychicznie nie wytrzyma tego zagrożenia. I tak to wygląda. Proste, bardzo proste. Okej, musimy powiedzieć o kilku rzeczach. Mam nadzieję, że nie będziemy gadali zbyt długo. Powiem o klimacie i wydaniu, o aplikacji i o grze w ogóle.
Mhm.
Mechanicznie.
Mhm.
Zacznijmy od klimatu i wydania. Jak Ci się podoba klimat i wydanie Posiadłości Szaleństwa?
No, myślę, że ostatecznie jest to jeden z chyba z największych plusów tej gry i jakby powód, dlaczego miałbym tą grę w ogóle kupić, ponieważ klimat jest bardzo fajny, bardzo go czuć, bardzo można się wczuć, wyobraźnia działa, jest to takie trochę naprawdę, że na pograniczu RPG, super.
Mhm. Tak. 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 I myślę, że... Bardzo sprawnie. Myślę, że dużo jest szczegółów na kafelkach, jest dużo smaczków, wiesz, historia postaci na odwrocie.
Tak.
Jest dużo postaci do wyboru, więc nie ma nudy. Szczegółowo zrobione figurki nie są jakieś najlepsze na świecie, ale są naprawdę bardzo fajne.
Mhm.
Dużo żetonów, dużo kart i klimat, który bije tak naprawdę z tej aplikacji. Prawda? To jest fajne.
To prawda.
Normalnie, gdy gram w tego typu gry, puszczam muzyczkę z tableta i moja żona jest wkurzona, że to czasem pasuje, czasem nie pasuje.
Mhm.
Naprawdę staram się podkręcać klimat.
Mhm.
Tutaj muzyczka leci. Mamy różne opisy w ramach aplikacji, które budują ten klimat i naprawdę łatwo się wczuć.
Tak. Mhm. To jest prawda. I tak naprawdę to jest duży plus, że przez to nie za bardzo wiemy też, co się stanie. Ja już wiem, że trochę mówię o mechanice, ale gdyby to jakby karty i części gry mówiły nam, wiesz, co się stanie w grze, typu weź kartę, wylosuj, kulnij i tak dalej, no to teoretycznie wiesz, czego możesz się spodziewać, a przez to, że to jest aplikacja, to nie wiesz, co się stanie.
Tak. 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 W sensie ten rozwój planszy samej.
Tak, tak.
Dobrze, ja w ogóle chcę przekazać też od Oli, która nie jest fanem gier klimatycznych i same teksty klimatyczne w grze jej nie wystarczą i chciała być w tej recenzji, ale trochę jest chora.
Mhm. Mhm.
Ja też zresztą trochę to jestem. To Ola przekazuje, że też bardzo się wciąga w klimat.
Mhm.
I w ogóle przypomniałem sobie teraz, że zapisałem sobie moje myśli o tej grze na kartce i zapomniałem. I mam ją u góry.
Naprawdę?
Musisz poczekać.
To jest jakieś szaleństwo, Łukasz.
Mam moje notatki, możemy iść dalej. A więc nie ma zastrzeżeń do klimatu. Nawet bym powiedział, że jest to poziom wyżej od tego, co zazwyczaj Fantasy Flight robi. Zazwyczaj Fantasy Flight robi ładne gry z tekstem, gdzie ktoś się wkręci, ktoś nie.
Mhm.
Tutaj moim zdaniem nie da się nie wkręcić w tą grę. I graliśmy w tą grę w 5 osób w niedzielę po obiedzie z osobami z różnej bajki.
Mhm.
Chłopaki, dziewczyny, mniej wkręceni w gry klimatyczne bardziej, wszyscy się wciągnęli.
Hmm.
Pomimo tego, że jeszcze trzy inne osoby, bo było dużo osób na obiad u nas, kręciły się, z Euniką ktoś się zajmował i tak dalej.
Mhm.
Nie rozpraszało nas to i byliśmy wkręceni do końca.
Mhm. Tak.
Więc myślę, że jest to na pewno poziom wyżej klimatycznie od tego, co zazwyczaj jest Fantasy Flight.
Mhm.
To teraz opowiedzmy o mechanice, a na końcu aplikacji, bo aplikacja najważniejsza na koniec.
Tak. Tak. Bardzo mi się...
Mechanika gry, czyli to, co robimy, to oddziaływanie z planszą i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak. Bardzo mi się podoba, że w tej grze mamy naprawdę wolność w tym, co możemy zrobić. Możemy pójść w tyle miejsc. To jest po prostu, no ja taką wolność trochę odkryłem chyba pierwszy raz, jak grałem w GTA 3. Mówię, ty, ja mogę pojechać wszędzie. Ja mogę pójść wszędzie, mogę zajrzeć wszędzie. I tutaj jest trochę podobnie, że naprawdę mało co nas ogranicza. Możemy gdzieś spojrzeć, możemy gdzieś naprawdę do którego pokoju pójdziemy, możemy się rozdzielić, możemy iść razem.
Tak.
Więc tak naprawdę jest to kooperacyjna gra, ale mi to w ogóle nie przeszkadza, bo gracze, którzy faktycznie chcą się trzymać jednej osoby, to będą chodzić razem i będą się pytać, a ci, którzy chcą grać indywidualnie, to sobie pójdą po prostu gdzieś, nie?
Mhm. Tak.
To jest super, że mamy taką wolność i wybór.
Tak. No.
Bardzo mi się to podoba.
No i rzeczywiście tak jest, że są momenty w scenariuszach, w których się rozdzielamy, bo chcemy efektywnie zagrać, ale potem, a niektórzy mówią, idźmy parą, bo tam może ktoś nas zaatakuje.
Mhm. Tak. Albo potrzebuję pomocy. No.
Dokładnie, były momenty, że ktoś gdzieś wszedł, tam coś wyskoczyło i trzeba było pomóc, a potem się okazało, że w ogóle bez sensu, że tam weszliśmy.
Tak. Mhm.
Cofnę się jeszcze do klimatu, do jednej rzeczy, że w tej grze, tak jak w Time Stories na przykład, jest bardzo, bardzo ważne, żeby różne fakty i wskazówki zbierać, odczytywać, zapamiętywać. Tutaj jest to nie aż tak ważne, ale też jest ważne.
Tak.
I to jest ciekawe, normalnie jest w takich grach po prostu liniowo idziemy przez scenariusz, a tu, jeżeli coś zauważymy albo przeczytamy, zapamiętamy, pogadamy z kimś, to może unikniemy wejścia na jakąś minę, a pójdziemy gdzieś do celu.
Mhm. Mhm. Tak.
Ale to jest, cofam się niepotrzebnie, mechanika, tak mówimy?
Tak. W sensie też zastanawiam się, na ile to jest mechanika, ale tak jak w Time Story ogranicza nas czas, że po prostu kończy się czas i jesteśmy jakby wyssani z tej rzeczywistości, tak tutaj nie kończy nas, nie ogranicza nas czas, co po prostu musimy mieć, musimy coś zrobić, albo musimy uciec, albo nie wiem, jakie są jeszcze inne misje i to też jest fajne, że jakby no sztucznie się ta gra nie kończy w żaden sposób, tylko tak naprawdę od nas zależy, kiedy to się skończy tak, i na ile my sobie pozwalamy robić rzeczy.
Tak. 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 No, bo zagrożenie rośnie i tam wydarzenia się jakoś rozwijają.
Tak. Tak. Naprawdę przez to jeszcze bardziej jesteśmy w stanie się utożsamić ze swoimi postaciami.
I co do samych mechaniki, powiem, że jest to kolejny ruch ze strony tego wydawcy, który jest moim zdaniem genialny.
Mhm.
To samo dokładnie było w Rebelii. Mamy olbrzymie pudło, trudną grę dosyć, ale zarazem tak prostą w wyjaśnieniu i nauczeniu się jej. Mamy zasady wprowadzające, które naprawdę na kilku stronach, no jest tutaj tych stron może 20, ale dużo obrazków i przykładów.
Tak.
Naprawdę przeczytałem to w moment i mówię, to jest bardzo prosta gra.
Mhm. I no.
Jak tłumaczę zasady, to jest moment. Ruszasz się i wykonujesz akcję.
Tak.
I później jest druga księga, gdzie masz alfabetycznie rzeczy i też do niej zajrzysz w trakcie dwugodzinnej partii dwa razy, czy trzy, maksimum i bardzo, bardzo mi się to podoba.
Mhm.
Ponieważ nie ma tutaj bardzo dużego. A, i jeszcze jedna rzecz. Uproszczenie tej gry wynika z tego, że dużo rzeczy jest przeniesionych na aplikację.
No właśnie, to chciałem powiedzieć.
Nie?
Że ostatecznie tablet robi właśnie tą robotę, że nie musisz zaglądać do instrukcji, bo on cię po prostu prowadzi i nie musisz, on po prostu masz opcje, które możesz kliknąć, idziesz, nie idziesz, robisz, nie robisz i to jest bardzo fajne, więc ja po jakimś czasie już wiedziałem, na jakiej zasadzie to polega, no.
Tak. Tak. Mhm. I tak naprawdę da się tą grę dosłownie uczyć grając.
Tak.
Co do mechaniki, szybkie punkty jeszcze, bo się rozgadaliśmy. Mamy losowość, ale nie ma za dużo jej, ani nie jest taka bardzo przytłaczająca.
Mhm.
I to też jest fajne, że czasem jest sukces, sukces, a potem porażka i to też jest takie, że podoba mi się to.
Mhm.
Jest dużo postaci, już o tym mówiłem, jest fajny wybór. Fajne są mechanicznie czary z losowym efektem.
Mhm.
To, że rzucam czar i trochę jest, no ja nie kontroluję tej magii w tym świecie i już, nie wiem, czy walnę rykoszetem kogoś jeszcze, super, czy walnę kumpla rykoszetem, albo ja zacznę psychicznie się rozkładać, bo to mnie przytłacza.
Mhm.
No i właśnie jakby kwestia mechaniczna mi się bardzo podoba, czyli zdrowie fizyczne i psychiczne.
Mhm.
Nie?
Tak.
Czyli obrażenia fizyczne, które dostajemy i psychiczne i oba rodzaje obrażeń dostajemy zakryte lub odkryte.
Tak.
Czyli czasami po prostu tracę życie, a czasami na przykład mam skręconą kostkę.
Mhm. To coś jeszcze oznacza. Tak.
I czasami tracę zdrowie psychiczne, a czasami na przykład zaczynam mieć jakieś odruchy i bardzo, bardzo mi się to podoba.
Mhm.
Szczególnie jeśli ktoś wpadnie w szaleństwo i coś się dzieje.
No.
Typu musi milczeć, albo chce podpalić cały świat, albo chce nas zabić.
Tak. To jest w ogóle ciekawe, że mogą ci w trakcie gry zmienić cel gry, że już nie gramy razem, już nie jest kooperacyjna gra, tylko ja chcę teraz działać po stronie zła.
Tak. Tak. Tak, i trzeba kogoś uspokoić, bo jest właśnie na przykład piromanem i jest sporo tych różnych kart szaleństwa, więc to też się szybko nie nudzi.
Mhm. Tak. Nawet można już na samym początku oszacować, że jeżeli któryś z współgraczy ma tak w życiu tendencję do tego, żeby psuć, no to on może okazać się, że będzie właśnie szalony, no.
Żeby psuć, to będzie chciał psuć. No raz graliśmy i jeden kolega mówi na początku partii, że au, dobra, to ja chcę oszaleć. I potem w trakcie gry trochę nieracjonalne decyzje podejmował, wystawiając się na przerażenie wyższe. Aplikacja, okej, aplikacja. Co myślisz w ogóle o koncepcie tego, żeby mieszać gry planszowe z aplikacjami na tablety i komórki?
To znaczy, ja w ogóle w życiu nie jestem jakoś bardzo zwolennikiem tego, żeby wirtualnie...
Masz gdzieś tu twój telefon?
Oczywiście, że mam mój telefon. Co to jest za pytanie? To jest mój telefon, proszę Państwa.
Także Przemo na swój telefon aplikacji nie ściągnie. Chyba że ta aplikacja to kalkulator.
Dokładnie. To prawda. Dlatego, że jestem trochę przeciwny aplikacjom niektórym. Niektóre są fajne i ja jestem trochę za tym, żeby ograniczać ilość właśnie multimediów w naszym życiu i bardziej żyć faktycznym, realnym, rzeczywistym życiem, ale to mniejsza. W tej grze myślę, że aplikacja mogłaby psuć, ale nie psuje i jest wyważona. Po pierwsze, na pewno duży plus jest tego, że to jest muzyka i to są dźwięki i bardzo nastrojowe.
Tak.
Poza tym sama w sobie jest bardzo prosta, banalnie prosta.
Tak.
Nie? Jakby możemy przejść pomiędzy tym, co się dzieje, a pomiędzy ludźmi, z którymi akurat musimy walczyć, a pomiędzy, nie wiem, naszymi jakimiś tam dodatkowymi opcjami, jednym kliknięciem, ona nas prowadzi. No, jest jakby jeszcze bardziej pozwala wyobrazić sobie, co się dzieje, bo niektóre rzeczy, które się dzieją na aplikacji, nie dzieją się na planszy też, nie?
Tak. Tak, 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 tak.
Więc to jest to pomocne na pewno. Nie? I tak jak powiedzieliśmy już wcześniej, no, skraca naukę tej gry i instrukcję.
Tak.
Nie?
Mhm. Fajne jest to, że ta aplikacja jakby nie wyrywa nas z planszy prawdziwej, czyli z prawdziwej gry, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo wciąż figurki są na planszy, w aplikacji nie ma tych figurek. Nasze postacie są przed nami, dużo rzeczy, większość jest przed nami i rzeczy, które możemy zrobić w aplikacji, są oznaczone na planszy żetonami, więc my de facto gramy w planszówkę i ta aplikacja ułatwia.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ona upraszcza kilka rzeczy. Po pierwsze, wydarzenia są w aplikacji, więc nie ma, że jak odkrywamy albo...
Mhm.
I w ogóle ciekawe jest to, no to zaraz, wydarzenia są w aplikacji, aplikacja skaluje grę za nas i jeden scenariusz może być inny w zależności od tego, że będzie dwóch, trzech, czterech, pięciu graczy i to jest bardzo fajne i proste, nie?
Mhm.
Ona upraszcza nam skalowanie gry i upraszcza nam też walkę różnorodną. Czyli walcząc z potworem, nie zawsze go atakuję tym samym, tylko czasami właśnie próbuję go uniknąć, a czasami próbuję go po prostu z całej siły walnąć, czasami próbuję tam coś zauważyć i go przechytrzyć i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I aplikacja nam to mówi i to też jest proste. Mogłoby to być w instrukcji, nie? Mogło być 8 stron i wiesz, rzucam kością, to jest ten rodzaj walki.
Tak. Tak.
Aaaa, nie?
No, masakra. I już gubimy klimat po drodze i się niecierpliwimy, nie?
Totalnie gubimy klimat.
A poza tym też myślę, że aplikacja jest, jak ma w pewien sposób chyba ten system losowości. Losowość jest w kościach, bo kulamy i coś się stanie lub nie, ale też ostatecznie wynik z kości przekładamy na to, co się dzieje w aplikacji i może dwa wystarczy, żeby coś zrobić, a może zabraknie.
Tak. Tak.
Więc ona też ma jakiś tam algorytm, nie?
To jest fajne też. Tak. I to też jest fajne. To też jest fajne, że nie ma takiej suchej... Czasami są suche testy, wyrzuć 2, a czasami są takie, ile wyrzuciłeś, powiedz mi.
Mhm. I tam zaznaczasz sobie, wyrzuciliśmy 3, udało się nie, raczej 3 rzadko, 1, 2, coś takiego, nie?
Tak. Tak, tak, tak. No, tak jak mówiłeś, buduje klimat, rozwija planszę, coś, co jest super, ponieważ Gramy przeciwko grze i nie wiemy od początku, co się będzie działo przed nami i jak wejdziemy tu, co będzie i dopiero to nam aplikacja pokazuje.
Mhm.
To jest jeden z lepszych rzeczy, jedna z lepszych rzeczy związana z aplikacją. I to sprawia, że też ona właśnie sprawia, że jest różnorodna gra. Mamy 4 scenariusze w aplikacji, razem z dodatkami będą kolejne.
Mhm.
Będzie można też kupić po prostu tam za 5 euro czy coś takiego sam dodatek, czyli mam grę, ograłem wszystko, chcę dalej grać, pyk, tam 2 dychy czy ile to jest i mam więcej, to jest bardzo fajne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Łamigłówki i zagadki też są fajne wewnątrz.
Mhm.
Nie? Czyli, że są jakieś tam rzeczywiście, o to musimy razem wspólnie coś pokombinować.
To jest fajne.
Niektóre są łatwe, niektóre są trudniejsze i te trudniejsze są super, rzeczywiście.
Tak. Fajne jest naprawdę w tej grze, że to nie są rzeczy oderwane od rzeczywistości. Że właśnie te łamigłówki nie są dlatego, żeby po prostu były łamigłówki, tylko faktycznie gościu stoi w bibliotece i po prostu znalazł jakieś kartki i musi je ze sobą połączyć, nie?
Tak. Tak, dokładnie.
Przerażamy się nie dlatego, że po prostu się przerażamy, tylko w naszym zasięgu wzroku jest potwór na przykład.
Tak.
Więc to wszystko nie jest wyssane z palca, tylko bardzo mocno łączy się z klimatem i z realiami, że tak faktycznie mogłoby być.
I nie wymieniliśmy przez ostatnie 40 minut filmiku żadnej wady tej gry. A więc zachwalaliśmy klimat i wydanie, zachwalaliśmy samą prostotę mechaniki i aplikację.
Tak.
Co jest minusem tej gry?
Ja bym powiedział bardziej obawą moją niż minusem. Zastanawiam się po pierwsze nad regrywalnością tej gry, bo nie wiem, na ile to będzie właśnie gra, gdzie wydamy dużo pieniędzy, bo nie wygląda na tanią grę.
Tak. Tak.
I jakby idealnie, żeby tam było naprawdę mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo scenariuszy. Ja bym nie chciał bardzo kupić tej gry, zagrać w kilka scenariuszy i ją odłożyć na półkę, bo już wiem, co się stanie.
Tak. Mhm. No ja właśnie otwieram aplikację, żeby zobaczyć, jak to wygląda ze scenariuszami w tym momencie. Tak, ja myślę, że cena, nie? Ja myślę, że cena i regrywalność to jest chyba największa obawa, jaka w ogóle może się tu pojawić.
Tak. Mhm.
Wszystko inne, czyli jakby sama gra, to co się jest dla mnie naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczyło, nie?
Mhm. Mhm.
Ale co mamy? Jak mamy kupiony to bez dodatkowych rzeczy, mamy 4 scenariusze i to nie są 4 partie.
Mhm. Mhm.
Ja w pierwszy scenariusz grałem 3 razy.
Mhm.
I co jest ciekawe, mógłbym zagrać jeszcze, bo one są różne w zależności od liczby graczy, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest bardzo, bardzo fajne. I też one mają różną długość. Pierwszy to jest półtorej godzinki gry.
Mhm.
To jest taki najkrótszy. Drugi, ten, co ja z tobą grałem ostatnio we dwóch, to są 2 godzinki gry, ale tak naprawdę nawet do 2,5.
Mhm. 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 Mhm.
Trzeci to już są do 3 godzin i czwarty to już jest do 4-6 godzin, piszą.
Ostro.
Czyli trochę jakby mamy dosyć dużo, gdybyśmy tylko zagrali w 4 scenariusze po raz, to i tak mamy tutaj Dużo godzin gry, no i dodatkowo myślę, że trzeba się nastawić, że jak bardzo, bardzo mi się to spodoba i się wciągnę, no to będzie można rozwijać, to jest ważne, nie?
Mhm. Mhm. Czyli dodatki będą.
Tak, to znaczy już są po angielsku, a jest zapowiedziany pierwszy duży dodatek po polsku na pewno, więc...
Rozumiem.
Ale zgadzam się z tym, że to nie jest dla wszystkich, nie?
Więc nieźle. Tak.
Ja bardzo... Mi się podoba ilość tego, co jest tutaj, ale na pewno myślę, że niektórzy powiedzą, oj, tam 300 ileś złotych mam wydać, a w tej cenie mógłbym kupić 3 gry.
Mhm. Mhm. Tak.
Oczywiście, nie?
Ale ostatecznie to nie jest też jakiś super jakby minus, bo jeżeli gra jest też słabo regrywalna, to oznacza, że dosyć szybko zagramy w nią, zanim ona zdąży się zużyć, to jeszcze w miarę można ją odsprzedać, nie?
No.
I z takich pobudek ludzkich. Zastanawiam się tylko nad tym, czy nie fajny byłby też lektor w aplikacji, że on nam mówi, jakiś fajny głos taki mroczny.
W trakcie.
My musimy czytać. To nie jest też minus, nie?
Mhm.
Po prostu czytanie jest spoko. Myślę, że lektor mógłby być lepszy, ale to znowu też zależy jaki lektor i tak dalej, nie?
Tak. Tak. No bo lektor jest tylko w intro do scenariusza i później jak wygramy lub przegramy jest lektor.
Mhm.
Nie? Tak. Ale to jest prawda. Myślę, że na dłuższą metę byłoby to frustrujące, bo tam raz na jakiś czas rzeczy się powtarzają.
Mhm. Mhm. Że on by cały czas gadał, a tak możemy olać czytanie.
Tak.
Mhm.
Ale jak macie fajną grupę ludzi, to jest dodatkowy element tego, że ludzie sami robią dźwięki.
Mhm.
I to jest też plus, moim zdaniem, ale zgadzam się, że ciekaw jestem.
No, jasne. Mogłoby być za pierwszym razem lektor, a później już czytane na przykład, nie?
No, może ta gra się rozwinie do tego stopnia, że wydawcy doinwestują w aplikację, żeby było i tego więcej.
Jeżeli szukacie kogoś z dobrym głosem, to ja może kogoś znam.
Jeżeli szukacie kogoś, kto ma wiecznie zapchany nos i kiepską dykcję, to ja na pewno kogoś znam.
Ty, ale to idealne zombie byłoby wtedy.
Co to znaczy? A, <laughs> tylko harczy.
No bo on nie mówi perfekt, nie? Harczy.
Słuchajcie, dla mnie to jest 5 na 5 bez większego zastanowienia.
Dla mnie nawet gdybyśmy się zastanawiali dłużej, to i tak to jest 5 na 5.
I to jest gra, którą możecie kupić w sklepie Wookiego.
Spakuję wam.
Zagrałem w nią kilka razy i naprawdę od razu stwierdziłem, sprzedajemy. Ludzie powinni to mieć, jeżeli lubią gry klimatyczne.
Tak. No. To jest ciekawe w ogóle, że teraz bardzo często jak gramy z Łukaszem w jakąś grę i jest nowa i ja widzę, że mi się podoba i widzę, że Łukasz też jest podjarany, to ja już się pytam, i co, będzie w sklepie? On mówi, o zobaczymy, albo mówi o, raczej, że będzie. Tak to wygląda, nie?
Tak, to w to zagrałem po raz pierwszy, to byłem tak, ups, jestem zdziwiony, jak bardzo mi się to podoba. I potem kolejne, kolejne partie i mówię, o, jak najszybciej.
Mhm. Dobrze.
Na koniec pudełko pełne pomysłów. Autor Wookie. Ten filmik jest za długi i kończy się nagle. Gdy klikniesz ikonkę na środku, to zasubskrybujesz mój kanał na YouTubie, do czego Cię bardzo zachęcam. Po lewej stronie widzisz ikonkę i link do ostatniego filmiku, a po prawej stronie link do mini cywilizacji w sklepie u Wookiego. Proste, bardzo proste.